A utworem może być wyprodukowanie skrzypiec. Czy pytania do egzaminu na prawo jazdy są utworem, czy też nie jest?
Bardzo podobne stany faktyczne, to tak niewiele w zasadzie od siebie się różniące, one mogą powodować zupełnie skrajne, odmienne interpretacje wyroków sądów.
Dzień dobry Państwu, witam, nazywam się Roman Komi, witam Państwa w kolejnej audycji z cyklu Prawo na co dzień. Gościem Państwa, ale i moim tu w studio jest radca prawny pani Edyta Boguszewska-Czernikow.
Dzień dobry, panie mecenasie, witam Państwa.
O czym będziemy dzisiaj z sobą rozmawiać i w ten sposób, mam nadzieję, Państwa uczyć. A no, taka pomoc naukowa. Prawo autorskie. Już w dwóch audycjach, numer 26 i 31, czyli dość dawno temu, bo dzisiaj już jesteśmy powyżej 120, z panią adwokat Katarzyną Wróbel-Koczuła porozmawiałem o niektórych aspektach prawa autorskiego. Ale dzisiaj zaczynamy inną audycję o tym, co w zasadzie jest na samym początku, czyli co prawo autorskie chroni i kiedy tak naprawdę powstało. Trzeba zacząć od tego, że w prawie rzymskim, ale średniowiecznym, w czasach renesansu chroniono coś trwałego, materialnego, nieruchomość, namacalnego, nieruchomość, dom, budynek, no, książkę, chociaż w tamtych czasach książki były bardzo, ale to bardzo drogie.
Czyli namacalnego.
No, coś, co można było wziąć, kupić, zamienić namacalnie, no i zobaczyć.
Obraz na przykład.
Obraz też, tak? Ale jako przedmiot, a nie dzieło, a nie treść tego obrazu, nie wkład twórczy twórcy do tego obrazu.
Treść.
Natomiast czasy się zmieniały. Książki zaczynały być po wynalezieniu przez pana Gutenberga w Europie druku coraz bardziej często spotykane i trochę tańsze się stały. W związku z powyższym zaczęły być dość często drukowane. Już ludzie na owe czasy, nie tylko najbardziej bogaci, mogli sobie książkę kupić. Pierwszy taki dokument, akt prawny chroniący, no nie tyle książkę, tak to nazwijmy, ale nie tyle jako przedmiot, czyli nawet nie wkład twórczy, ale prawa wydawcy do książki, to był wydany w roku 1668 roku w Anglii przez króla Jakuba II akt o licencjach.
Czyli już setki lat minęło.
Tak, już jak widzicie Państwo, trochę czasu minęło, o kilkadziesiąt pokoleń ludzkich. W każdym razie o co chodziło w tym akcie o licencjach? Król Jakub II z rodziny Stuartów szkockiej chciał tak naprawdę przy pomocy tego aktu o licencjach załatwić sobie jedną rzecz, którą lubią władcy, czyli cenzurę. Zgodnie z tym aktem o licencjach Wszyscy drukarze, którzy byli w tym czasie wydawcami, musieli uzyskiwać zgodę państwa, które miało monopol na właśnie wydanie licencji na druk książki. Natomiast import zarówno książek, jak i gazet był zakazany. W rezultacie tego aktu o licencjach w Anglii była wydawana tylko jedna gazeta o nazwie Gazeta właśnie. <laughs> Tak. Wkrótce potem, bo mniej więcej...
Ocenzurowana na dodatek.
No tak, przez dwór, przez ludzi Jakuba II, króla. Wkrótce potem, kilkanaście lat potem, Anglicy podziękowali królowi Jakubowi za bycie królem i spowodowali, że opuścił Anglię i znalazł się we Francji. Formalnie rzecz biorąc nie abdykował, ale został, delikatnie mówiąc, usunięty. Królem na jego miejsce, właściwie mówiąc po polsku, a tak naprawdę królową, została jego córka Maria, która była żoną Wilhelma, księcia Orańskiego. I tak naprawdę rządy w Anglii objęła dynastia orańska i rządził właśnie Wilhelm Orański. Nastąpiło po takim przykręceniu śruby oddziałanie odwrotnie skierowane, w którym w pewnym sensie ideowo reprezentowało dwóch do dzisiaj przynajmniej niektórym znanych osób, czyli pisarz Daniel Defoe i pisarz i filozof John Locke. I w rezultacie dążono do tego, żeby ten krępujący akt o licencjach znikł. I został wydany przepis, statut królowej Anny, czyli akt o poparciu wiedzy przez przyznanie autorom i nabywcom wydrukowanych książek praw do takich kopii na wskazany niżej okres czasu. Ten okres czasu to wtedy było 14 lat, ale po raz pierwszy pojawia się prawo autora, a prawo autora do treści książek.
Czyli 1710 rok.
Też parę lat od tego okresu czasu minęło. To był pierwszy akt prawny dający prawo do treści, do idei zawartej w książce autorom. No ale czasy się zmieniały. Mniej więcej 120 lat później pojawiła się maszyna parowa Louisa Stephensona, która poruszała pociągi, statki, a wkrótce całe ciągi technologiczne maszyn. Co to spowodowało? No, że świat się zaczął zmniejszać, bo godzinę jazdy pociągiem to tyle, co przedtem doba karocą konną, więc świat się zaczął zmniejszać, odległości pomiędzy miastami też gwałtownie się zmniejszały, ale do tych fabryk, które zaczęły powstawać, potrzeba było ludzi, którzy umieją czytać i pisać. W związku z tym pojawiło się szkolnictwo powszechne, najpierw czteroletnie, to było wkrótce za mało, więc liczba klas szkoły podstawowej rosła, liczba osób umiejących czytać i pisać rosła, a w związku z tym wzrosła liczba wydawanych gazet, no i książek zaczęła przyrastać. W końcu lat 80. XIX wieku wynaleziono <clears throat> linotyp, taką maszynę do drukowania książek, no i wymyślony sposób taki produkcji papieru, jaki funkcjonuje do dzisiaj, czyli tani produkt z celulozy. Książka stała się i gazeta towarem masowym, czytelnictwo gwałtownie rosło, no i w związku z tym pojawiła się potrzeba ochrony praw autorskich. To patrzcie Państwo na trzy daty. 1884 linotyp, 1887 produkcja papieru z celulozy, 1886, czyli dokładnie po środku, pierwsza międzynarodowa konwencja chroniąca prawa autorskie, konwencja berneńska, no, której głównym promotorem ideowym był chyba i dzisiaj jeszcze wielu osobom znanym autor francuski Victor Hugo. Oczywiście nie on jeden, tak? Ale wcześniej się zaczęły pojawiać prawa krajowe chroniące prawa autorów, no wtedy głównie do książek i artykułów prasowych. W tamtych czasach też, czyli w latach 80., 90. XIX wieku, tacy pisarze w Polsce, jak powiedzmy pan Kraszewski, bardzo znany pan Henryk Sienkiewicz, w Niemczech kto inny, we Francji kto inny, stali się, mówiąc dzisiejszym językiem, celebrytami. Oczywiście to byli głównie z gazet, ale trzeba też pamiętać o tym, że w gazetach drukowano w Ogniem i Mieczem odcinkach i były to gazety w tym momencie dla autora i tej książki pochłanianej, były czytane masowo. No dobrze, czyli zapamiętajcie Państwo, pierwsza konwencja międzynarodowa ochroniąca prawa autorskie, konwencja berneńska, która obowiązuje do dzisiaj, choć oczywiście wielokrotnie była przeredagowywana, z uwagi na to, że oprócz formy utrwalenia utworu na papierze pojawiło się wiele innych form utworów, utrwalenia utworów, chociażby taki, jaki mamy dzisiaj i korzystamy, czyli telewizja i internet. Tak? No dobrze. Państwa polskiego, jak wiadomo, w 1886 roku nie było. Państwo polskie powstało też, jak wiadomo, w roku 1918 i od razu, 2 miesiące po uzyskaniu niepodległości, czy na początku stycznia 19 roku, 1919 roku, profesorowie Uniwersytetu Jagiellońskiego, Uniwersytetu Jana Kazimierza, przypominam, że taki był w królewskim wtedy mieście Lwowie, stworzyli komisję kodyfikacyjną, która miała stworzyć polskie prawa różne, karne, cywilne, Jakie było potrzeba, bo i prawa polskiego, jak wiadomo, nie było w ogóle.
To jest rok 1926, czyli na ziemiach polskich to są początki.
Pierwszy, tak,
To jest pierwsza ustawa właśnie z 26 roku o prawie autorskim. Kolejne mamy z 54 roku i z 94 roku.
czwartek.
One w zasadzie co do treści niewiele się między sobą różnią, mam takie wrażenie.
Co do przynajmniej opisu, co jest przedmiotem ochrony.
Tym przedmiotem praw autorskich. I tutaj zgodnie z ustawą przedmiotem prawa autorskiego i to od chwili ustalenia w jakiejkolwiek postaci, czyli już wiele lat temu mieliśmy też tą formę ustalenia. Tu nie chodzi o utrwalenie, czyli taki przejaw na przykład namalowanie,
Wydruk.
wydruk. Tym ustaleniem jest no, nawet zaprezentowanie, czyli tak jak mamy na przykład wykłady, to jest takie utrwalenie w pamięci widza, w pamięci słuchacza. I to jest ta sama nomenklatura w zasadzie od tego 26 roku. No, ewentualnie większy jest ten zakres
No, doszła telewizja, powiedzmy, prawda, internet, <clears throat> czyli wszystkie te urządzenia elektroniczne, no i wtedy film niemy się zaczynał, był, prawda, natomiast dzisiaj, jak wiadomo, film mamy przede wszystkim kolorowy, no i przede wszystkim udźwiękowiony.
internet dodatkowo, tak.
Tak.
Ale też mamy tutaj utwory sztuki mimicznej, pantomima, rytmiczne, wszelkie rodzaje choreografie, aczkolwiek ta ustawa też jest pisana takim specyficznym językiem, takim sprzed 100 lat, to prawda.
No, językiem sprzed 100 lat, ale proszę Państwa, proszę zobaczyć, pomyśleć, jak można ustalić albo utrwalić utwór sztuki rytmicznej, żywe obrazy. Jak Państwo widzicie, owa sztuka, choreografia jest porównywalna z kinematografią w tamtych czasach. Tak? Dzisiaj to wyraźnie rozróżniamy. No i teraz, jak znajdziecie Państwo za chwilę, tu macie na dole napisane, utrwalone w scenariuszach, rysunkach, fotografii lub choćby tylko w pamięci pewnej liczby osób. Prawda? Czyli utwór choreograficzny, czyli balet, taniec, tak? Można być utrwalony tylko w pamięci widzów.
Też co ciekawe, ustawa o prawie autorskim z 26 roku mówiła, że przedmiotem ochrony jest każdy przejaw działalności duchowej. To teraz jest taka różnica, że teraz mamy przejaw działalności twórczej.
No, bo ten język jest bardziej obrazowym, tak bym to określił.
Ta jest tak.
I zawsze wtedy, gdy zastanawiamy się, czy mamy do czynienia z utworem chronionym przez prawo autorskie w rozumieniu prawa autorskiego, to mamy do czynienia z działalnością twórczą, noszącą cechy osobistej twórczości konkretnego człowieka, czy też nie. I to jest zawsze ta odpowiedź najtrudniejsza, ale zarazem podstawowa, tak? I tu macie Państwo tekst obowiązujący, prawda? No, tekst jednolity z 8 października 22, czyli tekst, można powiedzieć, że ciepły, tak? I teraz tu macie Państwo to, o czym mówiła pani mecenas. Dzisiejsze słownictwo działalności nie duchowa, tylko działalność twórcza, indywidualny charakter ustalony w jakiejkolwiek postaci.
Czyli to ustalenie nie zmienia się w żaden sposób, natomiast przejaw działalności twórczej, a tam mieliśmy przejaw działalności duchowej.
Sposób. Tak, i to jeszcze niezależnie od wartości, czyli od tego, czy to jest byle co, tak?
Czy warte miliony?
Czy dzieło najwyższych lotów, czy w sensie autorskim, czy w sensie pisanym, czy w sensie filmu, czy w sensie dzieła sztuki pod tytułem obraz lub rzeźba. Tak? I tu macie Państwo inaczej sformułowany opis, jakie to mogą być utwory. Tutaj zwracam uwagę na taką rzecz ciekawą. Wytwór lutniczy, czyli utworem może być wyprodukowanie skrzypiec. No tak, prawda? Oczywiście dzisiaj się to zdarza stosunkowo rzadko. Doszło wzornictwo przemysłowe. Tak? Mamy na Akademiach Sztuk Pięknych wydziały wzornictwa przemysłowego, czyli kształt samochodu albo obrabiarki. Tak? Też może być przedmiotem prawa autorskiego. No i oczywiście utwory audiowizualne, czyli nie tylko film, ale wszystko to, co można zobaczyć w internecie. Tak na przykład, prawda? To też jest chronione według dzisiejszej ustawy.
To też chodzi o taki element nowatorski. To jest też bardzo ważne
O, i tu macie Państwo bardzo interesujący wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, wydany w rezultacie pytania zadanego przez sąd w Danii.
w Danii.
I teraz tu macie Państwo treść, sentencję tego wyroku. O co chodziło? Sąd w Gdanii musiał rozstrzygnąć, czy zbiór, wybór 11 słów, które stworzyły zdaniem autora utwór, są rzeczywiście utworem chronionym przez prawo autorskie, takim samym jak zbiór nowel, antologia książek, gazeta, w której są artykuły z różnych gazet, czy też tym utworem nie jest. Sąd w Luksemburgu doszedł do wniosku, że przechowywanie w pamięci fragmentu artykułu składającego się z wyszukanego słów, tak, poszczególnych słów, nie jest tym utworem w rozumieniu prawa autorskiego.
Czyli sąd jednym słowem uznał, że to jest za mało, aby uznać tą koncepcję właśnie za utwór.
Że twórczy wkład człowieka do tego wyboru no, był zbyt niewielki, tak?
Znaczy, to jest oczywiście ocenne i to za każdym razem chodzi o to, że te kwestie są ocenne. Prawnik bardzo często posługuje się orzecznictwem, które zapadło w innych sprawach o podobnej tematyce.
Tu macie Państwo, co to jest utwór i jakie ma niezbędne cechy, zdaniem Sądu Apelacyjnego w Warszawie.
Przez zwrot działalność twórcza, który jest użyty w artykule 1 ust. 1 ustawy o prawie autorskim i o prawach pokrewnych, oznacza, że za utwór uznaje się tylko przejaw takiego działania, które choćby w minimalnym stopniu odróżnia się od innych rezultatów takiego samego działania, a zatem, że posiada cechę nowości, której stopień nie ma jednak znaczenia.
Przejaw działalności twórczej, aby podlega ochronie praw autorskiej, musi mieć ponadto indywidualny charakter.
Ten indywidualny podkreślany jest każdorazowo, w każdym w zasadzie orzeczeniu.
Zaznaczam, to jest tak. Nie oznacza to jednak, że utwór musi odzwierciedlać cechy indywidualności charakteru twórcy, ale że sam przez siebie musi się wyróżniać od innych, od takich samych przejawów działalności twórczej w sposób świadczący o swojej oryginalności. I te wszystkie właściwości razem powodują, że w mniejszym czy większym stopniu jest niepowtarzalny i nieposiadający swego odpowiednika w przyszłości.
I właśnie konkluzja jest bardzo ciekawa, bo sąd stwierdził, że można stworzyć tylko coś, czego się wcześniej nie znało.
No tak. To jest to ostatnie słowo, zdanie. Istotą tej nowości daje stwierdzenie, że można stworzyć tylko to, czego się nie znało poprzednio, czyli nie było oparte o coś, co przeczytaliśmy i sobie zrobiliśmy. Tutaj macie Państwo inny przykład, a dość często sąd administracyjny się tym musiał zajmować, mianowicie urzędy skarbowe
To były kwestie podatkowe, jednym słowem.
dostawały zeznania podatkowe, w którym autor wykładu akademickiego, żeby była jasność, uważał, że należy mu się 50% koszt uzyskania przychodu, dlatego że wygłoszenie przez niego wykładu jest utworem w rozumieniu prawa autorskiego i stąd taki upust. Urzędy skarbowe twierdziły, jak to? Przecież nic nie ma na papierze, nic nie jest utrwalone, nie jest to nagrane. Dalej jazda, płacić normalnie. Sąd administracyjny wielokrotnie się tym zajmował, bo urzędy skarbowe były uparte i wyraźnie napisał, możliwa jest umowa o dzieło, której przedmiotem jest wygłoszenie wykładu, z zastrzeżeniem, że wykład może mieć cechy utworu. Tak? I znowu, jakie są te cechy utworu, to widzieliście Państwo przed chwilą w wyroku Sądu Apelacyjnego w Warszawie. Czy indywidualny, niepowtarzalny charakter. Prawda?
Bo to może być na przykład zailustrowanie pewnych rzeczy przykładami. I to już jest ten indywidualny charakter w przypadku wykładu.
No i teraz Tu macie Państwo kolejne kilka wyroków, które dotyczą czegoś negatywnego, czyli stwierdzenie, co nie jest utworem w rozumieniu prawa autorskiego.
Co nie jest.
Mogę powiedzieć, że tak, w 1994 roku, ale na podstawie także orzecznictwa pochodzącego opartego o ustawę z 1954 roku, powszechnie twierdzono, że tak zwane dokumenty urzędowe, no z wyjątkiem oczywiście ustaw, rozporządzeń, zarządzeń, ale dokumenty urzędowe tworzone w trakcie pracy różnych urzędów, gdzie można powiedzieć, że jest indywidualny wkład twórcy takiego dokumentu, są objęte prawem autorskim. Natomiast orzecznictwo sądów administracyjnych, zwłaszcza w ciągu ostatnich 20 lat, to pojęcie mocno ogranicza. Tu macie Państwo pytanie, na które odpowiadał Naczelny Sąd Administracyjny, czy pytania do egzaminu na prawo jazdy są utworem, czy też nie jest. No, moje osobiste zdanie, no ale to jest moje osobiste zdanie, to, że ten wyrok sądu administracyjnego budzi moje wątpliwości. Dlatego, że no, to jest nie tylko, oczywiście to jest dokument urzędowy, prawda, ale teraz ktoś musiał wymyślić sytuację na skrzyżowaniach, ktoś musiał stworzyć listę pytań. Mnie się wydaje, że jednak to jest utwór. No ale sąd administracyjny, jak to wiadomo, sąd ma rację. <laughs> I koniec
To tak jak mówiliśmy, jest to ocenne i bardzo podobne stany faktyczne, to tak niewiele w zasadzie od siebie się różniące, one mogą powodować zupełnie skrajne, odmienne interpretacje wyroków sądów.
oceny. Więc z sądem się nie dyskutuje, to macie Państwo taki wyrok. Tu macie Państwo inny wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, dokumenty wytworzone w ramach działalności podmiotu zobowiązanego do udzielania informacji publicznej, tak? Nie stanowią przedmiotu prawa autorskiego. Ma te dokumenty urzędowe, materiały, znaki, symbole. I ten wyrok dotyczy przede wszystkim jednego dokumentu, który wydawałoby się, że jest bardzo obarczony indywidualną cechą twórczości, czyli operatu szacunkowego, czyli wyceny sporządzonej przez rzeczoznawców majątkowych. No, każdy rzeczoznawca, znaczy jeżeli mamy trzech rzeczoznawców
Mogą poczuć się urażeni, <laughs> obawiam się.
oceniających tę samą nieruchomość, to mogą mieć nie tylko różne wyniki finansowe, ale siłą rzeczy robić tą wycenę na kilka różnych sposobów. I wydawałoby się, znowu, moja ocena jest taka, moja, osobista, tak, że jest to utwór. Natomiast zdaniem Sądu Administracyjnego w Poznaniu jest to dokument urzędowy, który utworem nie jest. No, sąd ma rację, trudno z nim dyskutować. Tak? No, inaczej niż składając w tym przypadku skargę kasacyjną, ale termin do złożenia, jak widzicie Państwo, już minął dawno temu.
No i też jeszcze ciekawie odnośnie Wszelkiego rodzaju notatek prasowych, urzędowych w gazetach, czyli takie proste stwierdzenia, proste notatki, depesze, one nie podlegają prawom autorskim, natomiast jeżeli już one byłyby w jakikolwiek sposób opracowane z tym elementem twórczym, wówczas jak najbardziej są.
Depesze. No dobrze, myślę, że dość długo żeśmy o ten temat już rozmawiali. Mam nadzieję, żeśmy Państwa nie zanudzili. Dla nas jest to pasjonujący temat i moglibyśmy rozmawiać między sobą o tym.
Bardzo dyskusyjne przede wszystkim.
I tak, i budzący mnóstwo wątpliwości, ale wymagający także sporej, niepowszechnie znanej wiedzy. To cóż, dziękujemy. Znaczy na pewno o prawie autorskim dzisiaj nie kończymy i do tego tematu wracać będziemy w następnych audycjach. Dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie. Do widzenia.
Dziękuję.